Moi drodzy, na stronie eneba kropka com możecie kupować gry, a z kodem K R L otrzymacie trzy procent zniżkę. Link w opisie. Wiesz co, ja tutaj ustawiłem...
Chociaż nie, w sumie możesz, możesz już stąd startować, to on tam dopłynie, jak do tam kałach dojedzie.
Ty, czekaj, mogę... dwieście kasów tylko kładę nad ten, nad Egipt.
Już na El Alamein wysłać?
Czekaj.
Na Libię, na Libię niech będą, tak, wyślij na, na, na Libię niech będą te samoloty.
Trzy, czekaj, wyślę cztery...
Dobra, leci.
Czekaj, czterysta kasów jeszcze wysyłam nad ten.
Na Libię, bo tam na Libii walczymy.
Danio, zacznij budować, yy, zacznij budować tego, infrastrukturę już tu, bo już widzę, że mam attrition w Libii.
Przemieszczenia strategicznego.
Ale jadę tam. I słuchaj, Danio, ja jak pojadę ostro, to najważniejsze, żebyś po prostu mnie śledził, nie? Bo ja już, jak powiem ci, jak przebijemy Tobruk, to ja już jadę pod El Alamein.
A ty to musisz z tych dywizji, musisz z tych dywizji.
Tak, tak, z nich będę atakował, ale ja będę jechał akurat, stary, dotąd i chcę to wszystko krążyć. Wiesz, o co chodzi? Całą tą...
A to właśnie na El Alamein leci desant i będzie stał.
Aha.
Właśnie po to, to co mówiłem. I tam właśnie moje transportowce.
Ci kampanie robią.
czterdzieści transportowców moich będzie to uzupełniać, także nie powinno to się wypalić aż tak szybko.
Okej. Lecą, lecą czołgi, lecą czołgi tutaj.
Tak, możesz jeszcze więcej paliwa kupić, mam jeszcze trzydzieści ropy.
Lecą czołgi, yy, palą na razie, ale przebijane są, widzę.
Dobra, no tylko to zdobyć, tylko to zdobyć i utrzymać, oni się wypalą sami już, bo tak chyba też ma, że zdechną tam
Mhm.
Dobra, leci.
sami.
Moje dywizje też już tam weszły.
Czekaj, ja robię...
Słyszysz, Quentin?
No, czekaj, bo ja na Rosję już muszę myśleć o Rosji i robić dywizje pancerne, spokojnie.
Nie, no spokojnie, to jeszcze mamy dwa lata. No, z półtora
Czysty...
A,
roku bardziej.
Ej, w sumie szybko ta Francja poszła trzy dziewięć, nie? Tak trochę w szoku.
widzę, że nieźle się bawicie.
No.
Yy, panowie, jak coś to warboncy dawajcie, żebyście o tym nie zapomnieli.
No. To są te decyzje,
Yy, o kurde, zobacz
Ja nie mogę.
no.
co leci tu.
No to,
Muszę mieć...
Gdzie?
a dobra, zdobędziesz to, no to szybciutko to zdobyć.
Dobrze, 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 Danio. Dobrze, dobrze, dobrze. Bo oni uciekają, zobacz. Oni uciekają, widzisz? Patrz, mamy Tobruk.
Mam za mało stabilizacji, aby ten warbondsy robić.
Mamy, mamy Tobruk, więc stary, zobacz, że już ten. Zobacz, co się dzieje, Danio.
Odpalać plan?
Danio, nie, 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 tylko wchodź dywizjami za moimi czołgami, zobacz.
Dobra, i masz to, i masz to, i masz to. Ja to uzupełniam w tym momencie.
To ja już jadę, nie? Dobra. No i mamy, chłopie, wszystko krążone, to ja już dwadzieścia dywizji, ty to ja ich ścinam już. Patrz, Danio, tylko utrzymaj to, proszę.
Ładnie.
Utrzymaj, Danio, to.
Lepiej niż na Piłsudskiego.
O, no to tam nawet też nie dostaje na razie.
Blokuję ich. Dobra, też ich dotknę.
No. Dobra, a Danio już, tylko musisz wchodzić, patrz, bo ty teraz atakujesz, nie?
Oni już, oni, oni ich nie, oni ich,
Wejdź do środka, Danio. Tamtymi dywizjami.
oni ich i tak z tego nie wydostaną, nie wydostaną się z tego, nie ma opcji.
Nie ma opcji. Dobra, ja stoję, tylko mi piechotę doślij do tych czołgów. Okej. Ja już pyk. Dobra, udało nam się porobić na razie Egipt, nie?
Nice.
Z tego co widzę.
Dobra, nie uzupe- jak coś, to ja tam nie uzupełniałem na maksa, ale uzupełniałem większość.
Usunął, usunął tę dywizję dwadzieścia, ej.
I tak mu zdechły.
Dobra, ty, to ja, po co, ej, po co ja mam, stary, bawić się z tym, ja lecę do przodu dalej na El Alamein.
No leć.
Tylko, Danio, że ty musisz teraz, musisz teraz na Włochu mocno ogarnąć, żeby po prostu śledzić moje te, nie? Dobrze, że dostał Fortress Bustera.
Śledzę cały czas.
Musisz moje czołgi śledzić, nie? Boże, niemieckie lotnictwo...
Dobra, ja ogarnąłem sytuację z Grecją u mnie.
Nie... Ej, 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 poczekajcie. Weźcie zamiast dawać nad Egipt, to dajcie może nad Libię lotnictwo, bo ja tu widzę, mam dominację nad Egiptem, tylko nad Libią jest czasami żółte.
Dobra, supply leci, supply leci cały czas.
Mhm. Koba, mów, weź sobie przygłośnij mikrofon, Koba.
Dobra, zaraz dojdzie do zabawnego momentu.
O. Konferencja.
Uważaj, Kałach.
Co mam zrobić, chamie?
Nice.
Dobra, dobra, jest po, po, po Japonii jest...
A ja nie, nie znam takich ludzi niestety.
No jest po Japonii, to prawda.
<laughs> Nie są takich ludzi.
Dobra, Kałach, jeszcze ci wyślę, słuchaj.
No.
Ty, Danio,
No co jakiś czas będę to
No.
e, masz...
zmieniał, bo nie...
Czekaj, masz gumę chyba rozjebaną w tej Afryce, czy nie? Czy ja nie mogę po prostu z tobą tradować? Nie, dobra, spoko.
Ja mam chyba dwadzieścia pięć gumy.
Dobra. Ty, przebiłem się, przebiłem się.
Fentin.
Co?
Paliwo.
Dobra, mi już niepotrzebne, ja mam full paliwa, stary. Teraz mam tyle paliwa, że wiesz.
Ale nie, to będę ci dawał po prostu produkcję procentową.
Dobra, spoko.
Czy attrition na El Alamein.
A, medy wjechały. Nie, dobra, ja już tutaj, ja się nie przebiję, stary, medy wjechały.
Ja mogę pojechać pepancami, ja, się, ja ich przebiję.
Ty, ale jeżeli nie, jeżeli mamy dostępne morze, to spróbuj zrobić yy, desant tutaj, po prostu. Czekaj, muszę złapać organizację, tylko Danio, patrz, nie nasraj tu też dywizji, bo wtedy będziemy mieli attrition duże, nie? A tak to jakoś, wiesz.
Dobra, co, cofam połowę.
Ile? Dobra, dostałem trzydzieści procent kasów. Ty, słuchaj, Danio, jak ci powiem, to będziesz pinował to, w sensie Konstans atakował, ale jeszcze nie, bo na razie chyba nie wyczaili ataku, bo u góry mają meda i ten med...
Aha.
E, dobra, zaatakowali mnie pierwsi, kurwa. Dobra, mój med już płynie, idzie, znaczy w sensie transportuje się. Pi- możesz pinować ich, tamtą górną prowincję. Bo jak myślisz, przebijemy tymi czołgami tę piechotę tu?
Może. No wiesz, to są Indie.
Bombowce by się bardzo przydały.
Dobra, pinuj, pinuj, pinuj. Mój, mój czołg średni już yy, jedzie, nie?
Czekaj, Force Attacka wrzucę.
Ej, Danio...
Kurde.
Danio, zająć ci tą Grecję?
Jest, dobra, jest, jest, jest. Świetnie, Danio, przestań i wjedź teraz y, troszeczkę za mną wprowadź dywizji. Ja ich będę tu pinował cały czas. Spoko, spoko.
Danio, weź się zaraz wycofaj z tej Grecji, ja pójdę tam, ogarnę to.
A, spinował mnie, ja pierdzielę, no.
Dobra.
Ale blisko jest. Chłopaki, my to porobimy ten El Alamein, tylko...
Yy. Danio, możesz zaatakować.
No.
Jak ktoś, jak ktoś spinuje typek, to i tak możesz zaatakować.
Ale oni uciekają, oni się wycofują stąd, bo ja ich tu roz...
Więc zaatakuj.
czołgami.
No, ale nie wszyscy, nie wszyscy.
Zobacz.
Te konie te, te konie nie.
Danio, do góry z trzy dywizje, do góry z trzy dywizje podeślij.
Lecą cztery już.
Co się kurwa z tymi końmi dzieje?
Dobra, czekaj.
Czy one idą normalnie?
No właśnie nie.
Czekaj, Aleksandry już.
<laughs> Okrą okrążam ją, okrążam ją. Czekaj, lotnisko im zajmę, to już będzie koniec. Dobra, czekaj.
Yy, Port Said zajmij, Port Said, żebyśmy się przedostali do Afryki.
Dobra, lec ja lecę w Port Said.
Znaczy do Afryki, do na Afryki wyszli.
Czekaj, czekaj. Jeżeli przestaniesz ich atakować, to za sześć dni wyślę na port side i ich możemy przy...
Ja już mam, ja już mam, stary, patrz. Ja już mam to zajęte.
A, Boże.
Może lepiej z tym gazowaniem nie przesadzaj.
Nice.
No, <laughs> dobra, czekaj.
<laughs> Zapomniałem.
Film Damon, przestań.
No, nie mów tak, bo ja będę musiał wycinać. <laughs> O.
No wiem, ale zapomniałem.
A tam wycinać, można różne rzeczy wycinać.
O, pięknie. Czekaj.
No.
O, nice, jestem atakowany i atakuję.
I po materiale.
Czekaj.
Hearts of Iron cztery.
Czekaj. Uda mi się, czy nie? Zamknę to? Zamknąłem to. Dobra, bez problemu. Afryka tutaj, no chłopie, będą tu jeszcze potrzebne niemieckie dywizje pancerne jakieś, czy...
No nie, już to coś tam jeszcze doślę, docisnę.
Dobra, jadę na
<laughs> Wiecie co,
Ja
Tel Awiw.
panowie?
jeszcze Heraklion, Heraklion zajmę.
No.
Yy.
Macie bombowce?
Już tu sam tu ustawię.
Zwykłe bombowce?
Mm, ja tylko kasy robiłem i te, nie?
Daniel, masz zwykłe bombowce, czy nie masz?
I Boże, kampania afrykańska poszła naprawdę dobrze. A na, a na początku się...
Good job, Rommel.
<laughs> A to Guderian, chłopie.
To good job, Guderian.
W ogóle, w ogóle beka moja gościu Romlem to jej garnizonuje całe wybrzeże.
O, ale kto?
A, no to myślałem, że o mnie.
Nie ono, myślałem, że...
No już fabryki potracone, cały region
Nie no, prankowałem.
Czego się srasz,
Gościu,
przemysłowy poszedł.
typie?
mo, moja cała armia już tam idzie, więc... Co ty, jakie fabryki postracone? Żadnej prowincji nie straciłeś. Jedną prowincję, no. Co?
No tam ja tam straciłem trzy fabryki wojskowe.
Czy... Czego ty,
Tam...
O Jezu, ty nie zesraj się.
czego ty tak panikujesz, człowieku? Spokojnie. Mały wypadek przy pracy i tyle, nie jest.
Wypadek,
E, Kałach?
Tak?
a dobra, palcie gumę.
E, może byś obstawił sobie Francję tymi końmi, co?
A, bo ja ich jeszcze nie wyprodukowałem, wiesz? O kurde, ja mam template'u konia, <laughs> dobra.
A!
E, jakie to mają być dychy, nie? No ty, płaka ty płakałeś właśnie, Sorek.
No chyba nie. Chłopie, gdzie tu był płacz?
Sorek się pora... Wchodzi mi Jugosławia na moje linie frontu i ja straciłem trzy wojskowe, czaisz to?
No bo kurwa. No kurwa, chłopie.
Trzy fabryki wojskowe w plecy.
To nie było masne, jak nie masz komunikacji, tylko nie daj jakby im też...
Dobra, i czekaj, da, niech on się zacznie przebijać gdzieś.
On chyba nie będzie na tyle głupi i chyba mo może wprowadzić to jeszcze jakieś
Nie,
O, idzie, dobrze, dobrze,
nie.
no będzie.
dobrze. Dobrze, dobrze, dobrze.
Jest głupi, jest głupi, dobra, nie, nie reinforcuj tego, weź i zatrzymaj ten.
Dobrze, nie, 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 nie. Nie reinforcuję, ja się, ja się sam wycofuję tutaj. Sam się wycofuję, stary, do tyłu. Okej, zrobimy to tak. Nie, dlaczego reinforce wchodzi? Nie, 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 nie. Dobra, wycofuję się, spokojnie.
To są już medy, nie?
Bo mam medów, to tu jest jeden med tylko i same lekkie.
No właśnie widzę osiem lightów i jeden med.
No, no tak.
A nie, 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 zajmują drugi port. Zajmują, czemu?
Ej, weź mi daj potem kałach heaviki do majstrowania, bo ja i tak nie będę miał co robić.
Wyjedź. Zajęli drugi port. Ale dobra, weź tu, weź tu, weź, weź tu, wiedź, weź tu, wiedź.
Spoko, spoko. Ja teraz właśnie jadę po port, wiesz? O, i czekaj, ile tutaj wybijemy dywizji? No dwie Marines. O kurde, więcej, dobra.
Cztery. Tam są cztery.
No.
I tu jeszcze kasy podeślę zaraz, to
Nie mam, nie ma pepanców w tych dywizjach.
Dobra, essa.
Ja w ogóle nie mam wybadanych pepanców.
Już. O, wow.
wojsk radzieckich.
O, wow. Chłopie, oni mają tam takie attrition, że oni się sami wyzabijali na tej Gibraltarze.
No wiem.
<laughs> Jeszcze, chłopie, low supply trzydzieści procent plus kasy trzydzieści, to czy tam czterdzieści, to ładnie.
Halo.
Powiedziałbym coś w stylu Gibraltar zawsze polski, ale to Hiszpanie niewdzięczni zajęli Gibraltar.
Jeszcze ulepszona ta Pantera. Uuu.
No jest ulepszona, no.
Maksymalne działo.
Dobra, to będzie, to będzie do wycięcia.
Uuu.
<laughs> Na maksyma, na maksym.
Mm.
Ulepszona ta pantera na maksymalne działo. Mm.
Mm.
O.
<laughs>
Mm.
Ale masz maksymalnie ulepszone działo. Nie chciał, <laughs> nie chciałbyś się spotkać?
Ta.
Sorek, Sorek to jest, Sorek to jest, widzę, taki zboczów, no.
A jak już nie...
Taki wariacik.
El Variato.
Ale co ja zboczonego powiedziałem?
Może ulepszone działo na maksa, wiesz.
A to o, o, ty to o takich rzeczach, o kałach spodziewałem się po tobie, że jesteś innym człowiekiem. Myślałem, że to twoi widzowie są tacy. Jednak jesteś chamem i złodziejem oraz prostakiem.
O.
Co nie?
<laughs>
Wyciąć to, wyciąć to, wyciąć.
Ale wy jesteście fałszywymi mendami, bez kitu. <laughs> Tak, powiem ci tak, to chyba naprawdę działa.
Tak.
Tak, znaczy...
Wiesz co? Wiesz co ci powiem? Spójrz sobie na...
No.
Spójrz na...
Ilość konwoi.
Yy, konwoje Brytyjczyka.
Powiem... Powiem tak.
siedemset niecałe.
siedemset, a powiem ci, że mi w tej zakładce pokazuje, że zatopiliśmy, nie wiem, zatopiliśmy dwieście trzydzieści pięć, straciliśmy dwieście trzydzieści pięć, a zatopiliśmy osiem tysięcy dziewięćset ships type of convoys, czyli prawie dziesięć
Ej, właśnie ten...
Wiesz co, całkiem możliwe.
tysięcy kurwa konwoi.
Całkiem możliwe.
Amerykanin coś nie ogarnia, bo wysłał na Pacyfik sto dwadzieścia, sto dwadzieścia cztery suby na <laughs> protektowanie konwoju.
Dobra, tak, tak szybko trochę polecieliśmy z tą Barbarossą, no ale wiadomo, nie? Do Dniepru, aby dojść, bo jestem pewien, że on będzie przy Dnieprze stał, to ja już sobie puszczę czołgi na bramę smoleńską. Dobra, jakbyś, jak tylko mi pokryjesz y, lotnictwo, bo on tu wystawił po tysiąc pięćset maszyn, nie? Jak tylko mi pokryjesz to, to świetnie. Po prostu, żebyście na Smoleńsk nie przyjeżdżali, bo ja mam tutaj sześć Panter, sześć dywizji Panter. Fakt, że to jest... Fakt, że to jest attrition.
Dobra, odbijamy.
Tutaj już się ustawił też. Dlatego tego nie atakuję.
Ale to możemy od góry przebić, patrz. Jaki on błąd zrobił, czekaj. Mm.
Okrążymy, okrążymy.
Tak, tak, tak. Tylko że ja, ja wiesz co, ja teraz na czołgach yy, po prostu...
Ja, moja swoje czołgi już tam transport, transportuję. Będą za ile?
Mhm.
Tutaj.
No on taką defensywę ustawił, stary, po prostu. To, to czołgami przecież to rozprujesz, tylko musisz je poczekać, aż będą miały organizację i puszujesz. Ja jestem specjalnie dlatego przy Smoleńsku, nie?
Patrz, można też ustawić takie małe plany na jedną prowincję, aby miał jakiś tam boost zawsze, nie?
A czekaj, bo ja będę zaraz... Ja, ja czekam na razie na zielone niebo od Koby, nie? I to wszystko. Mm, mm, mm.
Ej, on traci po dwadzieścia dwa samoloty, po trzydzieści, a ja nie mam dominacji.
Serio? Eee...
Na Kijowie tam latają moje samoloty jak coś.
Spróbujmy, spróbujmy ruszyć Smoleńsk, nie? Powiem ci tak, medy sobie radzą, ale lekkie... E... Dobra, to będzie, to będzie, to będzie, to będzie, to siądzie.
Poczekaj, daję tysiąc kasów w tym momencie.
O kurde.
Oho.
Dobra, jest Smoleńsk przebity.
Dobra, git.
Czekaj, czekaj, czekaj. Smoleńsk jest przebity. Z tego co widzę, to medy wchodzą. Boże, pantery, pantery są... Ja jestem chyba panterofilem jakimś, nie? Bez kitu.
Ile on tych samolotów traci, ja pierdolę.
Boisz się panter?
Nie jestem panterofilem, w sensie, że je uwielbiam, nie? Wiesz, o co chodzi?
A Phil, dobra, pomyliłem słowa.
Brama smoleńska jest trzymana, wiesz, o co chodzi?
Specjalnie do, do kawalerii, specjalnie logistykę wsadzę.
Nie, to nie ma sensu. Nie, nie kawalerii mi, tego mi nie, tutaj mi nie dawaj kawalerii w ogóle. No to od razu zielono, gościu, zielony supplies, nie? Tylko medziki dalej.
Patrz, daję tutaj, tutaj i...
O, gościu, S, ale on tu specjalnie zrobił, chłopie, przy Smoleńsku same bunkry tutaj. Ale dobra, teraz to wypcham. Bez attrition to wypcham, dobra, spoko. Dobra.
Nice.
A wy jak tam na południu? Ja się w ogóle dziwię, że on tu został, nie? <laughs> Ale okej.
No ja tam sobie po prostu samoloty niszczę i tyle.
No.
Że on już ma siedem tysięcy samolotów, ja ile samolotów zajebałem.
Koba is our air controller.
On wycofuje część dywizji stąd.
Skąd? No ja się nie dziwię.
Tego chyba w equipmencie. Czekaj, to jest chyba w samolotach się patrzy.
No, cyk.
Nie, nie zobaczę ilości samolotów, szkoda.
Panowie, rozchodźcie się szybciej na froncie. No bo powiem ci tak, chyba nie dojdzie do D-Day'a nawet, nie?
Dobra, jeszcze ja mam najlepsze hateki, znaczy antytaki.
Tak T B H. Chyba nie ogarną po prostu tutaj D-Day'a.
Ale gra jest masna.
No gra, <laughs> gra jest... Powiem ci tak, no gra jest masna, ale... <laughs>
Szkoda.
Ma?
Odcinek z serii D-Day'a nie będzie. No, ja myślałem, że tutaj się coś pobijemy na Smoleńsku, ale tutaj nie było nawet czołgu.
No i tak mi się na tyle nie przybije.
A to nie powinno być tak, że jak przebiję Smoleńsk, to powinienem rypać po prostu wszystkie te dywizje za, za rzeką?
No powinieneś, no chyba, że ma tam
No powinieneś.
A.
bunkier jak skurwysyn.
No są bunkry, ale jest zajebiście, wiesz o co chodzi.
No tutaj
Dobra.
No wiem, o co chodzi.
już nie ma, nie?
Dobra, to wycofałem tylko lekkie, nie? Jak tu jest zielono, no to lekkie sobie powinny poradzić. Powinny. Ale on mnie przebija pewnie easy. Gdzie jest yy, sześć lekkich?
Dasz radę coś wysłać nad Ukrainę?
Ej, powiem ci...
Na Ukrainę, no tam lata tysiąc moich myśliwców. On już nie ma, on już nie, ej, on już nie dostaje zapasów myśliwców, on ma pięć koła myśliwców, on wszystko stracił, kurwa.
Powiem ci, stary, że y, zajebisty jest ten perk Fortress Buster na te bunkry. Przecież to, zobacz, stary, lekkie... Nie wiem, czy to są czterdziestki? Chyba tak, nie? O, jest jedno okrążenie, ale no cztery dywizje tylko.
Chyba.
Wiesz co ja ci powiem? Wiesz co ja ci powiem?
No.
Ja, o, tak.
Ty, ej, ma, macie gdzieś, macie gdzieś czołgi, żeby wyprowadzić uderzenie, nie wiem, stąd i pójść na przykład na...
Ja mam, ja, poda, ja już podsyłam.
Ja mam, ja mam, ja mam.
On mnie chce, on mnie chce zamknąć, wiesz, i powiem ci, że ja tutaj...
Ja też podeślę.
Ale tu, ale tu przebicie poszło, mój Boże.
Dałem jeszcze trójkę, żeby szybko gra szła.
<laughs> Dobra.
<laughs>
Ja cofnąłem na dwójkę, bo ja nie ogarniam byku kompletnie nic, nie? U mnie to tutaj jest tragedia.
Ale czy jak ci nawet zamknę, to tam sto moich transportowców będziecie właśnie zaopatrzenie dawać.
E, raczej, znaczy powiem tak, no nie powinien mnie tu zamknąć.
Eee, w Stalingradzie też miał sto, sto transportowców zaopatrzenie dawać.
Wiesz, tylko że oni ich nie mieli, a teraz ja mam.
No,
W sumie ich nie mieli, no to... Nie mieli co zaopatrywać w Stalingradzie, no bo...
Taka różnica.
Nie my...
I też nie mieli zbytnio dominacji powietrznej.
Tam słyszałem historię, że w ogóle gumki tam szły nawet do Stalingradu, prócz broni, wiesz, to takie trochę X D bym <laughs> powiedział. Znaczy gumki w sensie wiecie, o co mi chodzi, nie?
Co?
Wiem.
Na, na, na.
Tu jest kocioł, który trzeba jakoś dobić.
<laughs>
To spróbuję tą piechotą.
Mhm, Amerykanie wysyła jednostki do Związku Radzieckiego.
Tak? Gdzie?
Nie, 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 dobra.
Tak.
Nas...
zatapiej, zatapiej.
Na następnego multika to ja ogarnę już te zasady, tak mniej więcej wypiszę co, jak co.
Super.
Bo to też jest na...
Zasady odnośnie każdego, nie? Na przykład nie, wys- nie zakaz wysyłania czołgów do Hiszpanii
Nie, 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 to jest kwestia na, na przykład, że... No te, te czołgi też, tak, to jest na wielu multikach, ale na przykład, że Rusek ma... Rusek ma... Nie może mieć na swoim terenie i dywizji.
Hmm.
Nikogo poza, nikogo poza swoimi.
czy innych.
Czy tam sojusz, czy tam, nikogo poza tam papetów, tam Iranu na przykład.
I znaczy, czy tam albo na przykład nikogo poza osób, które mają ideologię komunistyczną.
O, coś takiego na przykład.
Wiesz co, ja tutaj będę raczej pchał dalej medami. A na Ukrainę to ja wysyłam e, lighty.
Pchaj.
Ale bardziej chodzi o lotnictwo, coś tam Ukraina.
O.
Dobra, zielony, mogę... Jeszcze jakbyś dał kasy, to bym zaczął puszować.
Zaraz tam, zaraz tam. No kurwa.
Proszę cię, nie, nie niszcz mnie, człowieku.
<laughs> No ale ja tak bez kapy mówię.
I bez kapy.
Ja nie wiem, czy ja nawet tego piechotą nie zacznę.
No, on był takim obserwerem.
<laughs> Chłopie, ja piechotą puszuję tą piechotę już, dobra, to to nie będzie chyba sensu.
Dobra, ja tą Ukrainę zajmuję krok po kroku.
Z tego co kojarzę. Także było to chwilę.
No, ja ci, zobacz, jakie ja ci robię okrążenie na tej Ukrainie.
No widzę, widzę.
To po prostu, po prostu idź do przodu i jakby to zabezpieczać, to by było świetnie, nie?
No ja idę tu i tu.
Mi tam piechota nie wchodzi.
O, okrążyli się.
No i zaraz my okrążymy ich.
No i git.
No i jest gitara.
Dobra, dobijamy to.
No i świetnie, gościu. Tylko gdzie są moje medy?
Piękne micro.
Może mi się to uda przebić, może mi się to uda przebić. Jeżeli to mi się uda przebić, to zamkniemy... Ty, a weź ich tu pinuj. O dobra, świetnie. Czekaj, utrzymam to? Chyba nie. Boże, proszę cię, wiedź tu. Zaatakujcie tutaj, proszę. Czekaj, uda, uda się?
On już nie będzie, jak ich atakujesz.
Ta, macie to, macie to.
Dobra. Chłopaki, panowie, ziściło się. Stalingrad jest nasz. To wiesz co, no ja nie wiem, puszczę ten plan po prostu. Niech się dzieje, wola Boga. <laughs>
O, te czerwone.
Puszczę tą piechotę, ale na południu zobacz, to jest pusto, chłopie, ja tu plan puszczam. Whatever, nie? Gościu, teraz wam powiem, nie?
Atlantyku ogarnąć.
Bo już jest praktycznie koniec gry. Puściłem uboty przed Gdański wojna na Atlantyk i złapałem wam transport, gdzie było chyba z pięćset konwoi.
Wiem, wiem.
<laughs> Wie...
czterysta konwoi brytyjskich było.
Wiem, bo ja nie
Tylko...
False start.
mogłem kompletnie tego ochraniać, bo mi się
Tylko...
E, panowie.
submariny zbugowały.
No.
No.
Ja tam dałem konwoj escort.
E, s, s, ale s, submarinami nie obronisz.
Nie obronisz.
No ktoś
Submariny...
Ale dojeżdżałem te kariery.
postawił sub... A właśnie
Submariny...
Średnio.
Amerykanie wystawił sto czterdzieści dwa submariny na protekcję konwoi.
Ale też K no spoko.
Mordo, submar... Su, mogę? Możesz mi nie przerywać? Dziękuję. Submarinami nie, submariny nie wykryją submarinów, jeśli są submariny... Masz submariny rozstawione na rajdowanie i wyrzutni samolotowych, wyrzutni samolotowych.
Deep Charge'ą.
A.
Do spotowania.
Bo ogólnie to ja tu miałem jeszcze destroyery a Irli, ale one tak ciul działały.
O. O.
O!
Tak?
Greater, o, Greater German Reich.
Mm.
A!